Chrystusa.
Moi kochani, tak jak powiedział tutaj ksiądz na wstępie, Adam, wczoraj mówiliśmy sobie <clears throat> o tym, skąd jesteśmy. Po to, żeby sobie przypomnieć, że jesteśmy Bożymi dziećmi, że mamy Ojca, który nas kocha. I to ciągle powinno być w nas jak takie światło, które się pali. Tym bardziej, że <clears throat> ta przeszłość, która ma nam da- dawać siłę i y, ma nas mobilizować, dawać nam poczucie takiego bezpieczeństwa, że mamy Ojca, ona jest nam szczególnie potrzebna wtedy, kiedy jesteśmy sami, kiedy jesteśmy na wygnaniu. I y, może są tutaj wśród was tacy, którzy mają takie poczucie, że y, w tym momencie są w takim miejscu w, w swoim życiu, które przypomina trochę takie, taki moment, kiedy na szlaku wyszedłem i jestem w, tra- w trakcie drogi i jestem w takiej sytuacji, w której dawno już punkt początkowy za mną, już go nie widać, szczytu też jeszcze nie widać, jestem gdzieś pomiędzy i zaczynam tracić siły. I dzisiaj będzie, dzisiaj będzie trochę o tym. Każdy z nas zna taki moment. Teraźniejszość to czas, kiedy właśnie zmagam się z monotonią życia, kiedy jeszcze nie, nie widzę celu za bardzo przed sobą, bo jest odległy, albo może jest blisko, ale ja go nie widzę. I mam takie poczucie, że jestem gdzieś rozciągnięty w czasie, rozciągnięty w drodze, w środku dro- drogi, albo w środku nocy. Mówię o tym dlatego, że kiedy pomyślałem o tym drugim sakramencie, o którym chciałem mówić, o Eucharystii, w czasie której się teraz spotykamy, to pomyślałem o tym, że Eucharystia jest dla nas jak pokarm na drogę. Chleb powszedni, który otrzymujemy codziennie. I przypomniał mi się ten starotestamentalny obraz proroka Eliasza, który, znamy dobrze ten obraz, uciekał przed gniewem prorok, królowej Jezebel, bo upomniał się o Boga i na górze Karmel zniszczył proroków Baala. I, a potem musiał uciekać. Uciekał przez pustynię, aż w końcu się zmęczył i zapragnął śmierci. Powiedział: Boże, nie mam już siły walczyć w Twoim imieniu. Jestem słaby i pragnę śmierci. I wtedy staje przy nim anioł i daje mu e, chleb, żeby się Eliasz posilił. Bo przed, wstań, bo przed tobą jeszcze długa droga. Masz jeszcze do wypełnienia wiele, wiele rzeczy. Musisz iść.
I to mówi nam dzisiaj Jezus do nas mówi to dzisiaj. Wstań, przed tobą jeszcze wiele rzeczy do zrobienia. Musisz iść, nie trać siły. Dostaniesz teraz pokarm. Dostaniesz ode mnie pokarm, dostaniesz mnie za pokarm. To jest to światło, które ma się zapalić w naszym sercu. Moi drodzy, kiedy tak o tym myślałem, to przypomniał mi się epizod z filmu Władca Pierścieni, kiedy drużyna Pierścienia po odpoczynku w Rivendell, nie w Rivendell, w lesie tym elfim, jak się tam nazywał, nieważne, już teraz nie, nie, nie pamiętam, ale u Galadrieli wyprawiana jest w drogę i każdy dostaje od niej dar. I Frodo otrzymuje taką małą flaszeczkę z wodą z tego świętego źródła, przy którym odpoczywali. Dostaje ją z, takim, z takimi słowami: proszę, to jest dla ciebie, weź, to jest światło Elendila i ono niech ci świeci wtedy, kiedy inne światła zgasną. Jest taki moment w filmie, kiedy rzeczywiście w bardzo trudnej opresji główny bohater wyciąga to światełko i to światło jak latarenka świeci i ochrania go przed złem w jaskini Szeloby. To trochę taki tolkienowski symbol. To było w Lorien, o teraz sobie przypomniałem, w Lorien. To taki tolkienowski symbol Eucharystii, światła, które mamy na drogę. Kiedy przychodzą ciemności, mamy to światło, zawsze możemy je wyciągnąć. I ta Eucharystia jest dla nas na wyciągnięcie ręki. Chciałbym o tym więcej powiedzieć, <clears throat> kiedy spotkamy się na dole, ale skoro jesteśmy na Eucharystii, to nie sposób nie, nie wspomnieć o tym, jak wielka miłość Boga jest zamknięta w małym kawałku chleba i w kropli wina. Jak wielka miłość Boga, to jest miłość ukrzyżowana, miłość krzyża. Bóg powiedział, Chrystus powiedział do Nikodema, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Wrócimy jeszcze do tych słów. Ale taka jest miłość Boga do nas, zamknięta w tym kawałku chleba, po który sięgamy. Moi drodzy, natomiast dzisiaj chciałbym popatrzeć na y, Słowo Boże, które mówi nas, nam dzisiaj o radości. Mówi nam, szczęśliwe oczy wasze, że widzą, widzą i uszy wasze, że słyszą.
Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: wysławię Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Ta wielka Boża miłość, niesamowita, jest z-, dostępna nam w taki sposób, że nie trzeba być mądrym i roztropnym, żeby się z nią spotkać. Wystarczy być prostaczkiem, a może nawet trzeba być prostaczkiem. Bo trzeba być prostaczkiem, żeby w kawałku chleba zobaczyć <clears throat> Boga w ogromie Jego miłości, na wyciągnięcie ręki dla mnie. To jest lekarstwo na wszystko w naszym życiu. Kiedy przyjmuję Chrystusa do serca, to rozpala się we mnie takie wewnętrzne światło. Obym tylko mógł przyjąć Go z takim otwartym, pałającym sercem. <clears throat> Wtedy, wtedy zapala się we mnie światło, które daje mi siłę. I to rzeczywiście jest dla mnie manna z nieba. Chleb na pustyni. Chleb, którym mogę się karmić yy, i który sprawi, że ja na tym wygnaniu będę mógł iść. <clears throat> Tak jak mocą tego pokarmu Eliasz szedł czterdzieści dni i czterdzieści nocy, aż do Bożej Góry Horeb, do celu, do, do celu swojego, do swojego spotkania z Bogiem. Pomyślmy o, o Eucharystii jako o tym sakramencie, który jest dla mnie pokarmem. I chciałbym znowu, żebyśmy, jakby wracając do początków, wrócili do tego sakramentu, kiedy przyjąłem go pierwszy raz. Byliśmy wtedy małymi dziećmi. Pamiętamy coś z tego momentu? Pamiętamy wzruszenia, emocje, które mu to, temu towarzyszyły? Nasze pierwsze, nieporadne jeszcze może spowiedzi święte? I ten moment, kiedy po spowiedzi mogę przyjąć Chrystusa do serca. I zaczyna się moja wielka przygoda z Eucharystią. Msze święte, na które przychodziłem. Może ciągnięty za rękę przez moich rodziców, albo babcię, albo dziadka. Pierwsze Eucharystie, w których brałem udział. Spróbujmy wrócić do tego, do tych momentów. Może warto jest pogrzebać gdzieś w szpargałach, wyciągnąć zdjęcia, zobaczyć zdjęcie mojej Komunii Świętej, jakim byłem wtedy małym dzieckiem. Moją białą sukienkę, mój garnitur, żeby przypomnieć sobie odświętność tamtego dnia. Przypomnieć sobie gości, może właśnie to takie, nawet i te prezenty, które otrzymałem, żeby pomyśleć, jak to wtedy było, jaka to była wtedy radość. Bo myślę, że radość to jest klucz do rozumienia dzisiejszej, yy, dzisiejszej tajemnicy dnia, Eucharystii. Radość. Radość z tego powodu, że otrzymuję tak, że otrzymuję Bożą obecność na, na dzisiaj, że Bóg jest przy mnie.
Że przychodzi do mnie, że może do mnie przyjść. Wiecie, nie, nie sposób też, mówiąc o Eucharystii, nie sposób mówić też o, nie, nie powiedzieć też o spowiedzi świętej. O momencie, gdzie, gdzie, o tym momencie, gdzie Boża miłość, Boże miłosierdzie oczyszcza mi serce, żeby Chrystus mógł wejść do mojego czystego serca. Popatrzcie, doceńmy to. Nasze oczy niech będą szczęśliwe, bo, bo naprawdę wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co my widzimy, a nie ujrzeli. I usłyszeć to, co my, słysz-, co my słyszymy, a nie usłyszeli. Mamy przywilej, wielki przywilej. Bóg w taki sposób mieszka wśród nas. I może zamieszkać także w moim sercu. Pomyślmy o tym dziś, kiedy będziemy przeżywać Eucharystię. Kiedy stańmy wokół ołtarza, pamiętajmy, <clears throat> niech nigdy Eucharystia nie będzie dla nas czymś w rodzaju teatru, gdzie siedzę w ławce i biernie patrzę na to, co się dzieje. To jest, moi drodzy, uczta. I to nie byle jaka uczta. Uczta, którą Bóg, w którą Bóg wkłada tyle miłości. Własnego Syna kładzie na ołtarz krzyża. I patrzy, jak umiera Jego dziecko. I Chrystus nam to pokazuje w czasie każdej Eucharystii. I, Chry- i Bo- pragnieniem Boga jest, żebyś wziął w tym udział, żebyś wzięła w tym udział, żebyś nie był tylko tym, który biernie na to patrzy. Może zmęczony tym, tym, co przywlokłem tutaj ze sobą. Przywlokłem moje życie, moje problemy, przywlokłem to ze sobą i siedzę obciąże-, obciążony tym. Trzeba teraz podejść do ołtarza, sercem podejść do ołtarza, zgromadzić się wokół tutaj, wokół ołtarza i być uczestnikiem. Bo ta uczta jest też dla mnie. Jestem zaproszony na nią. Mam zaproszenie na ucztę mojego Boga. I ta uczta jeszcze na, do-, na dodatek jest ucztą, w którym, w której ten Bóg przychodzi, wchodzi do mojego serca. To jest piękne. Moi drodzy, Chrystus, kiedy przychodzi do nas w taki sposób, kiedy my Go przyjmujemy świadomie, kiedy uczestniczymy w tej uczcie, składamy też swoją ofiarę razem z Bogiem, włączamy się w Jego ofiarę. Co położysz na ołtarzu dzisiaj? Twoje życie, może tą połowę drogi, może tą północ, kiedy kresu drogi jeszcze nie widać, a przejdziony już jest szmat drogi, jestem już zmęczony. Może to zmęczenie trzeba położyć Bogu, powiedz, powiedzieć: Boże, składam Ci to u stóp, pod-, wklejam to, przyklejam to do Twojego krzyża, moją małą ofiarę. Tylko zła nie wolno Bogu dawać.
Więc zło się zostawia wcześniej, u progu świątyni. Myśmy to już uczynili e, przez akt pokuty. Teraz nadchodzi czas, żeby Bogu dać moje dobro. Tą walkę z prorokami Baala, tę, którą się zmęczyłem. Dać to Bogu. Powiedzieć: Boże, to jest dla Ciebie. W imię Twoje. Zaczęliśmy mszę świętą w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I tak samo ją zakończymy. Właściwie to nawet nie będzie zakończenie, tylko to będzie posłanie. Nadal idź, idź, bądź wierny, idź, nie bój się. Jak taki, takie herbertowskie posłanie. Bądź wierny. <clears throat> Moi drodzy, chciałem jeszcze tylko na chwilę odnieść się do dzisiejszego czytania pierwszego, bo jest tutaj piękny znowu obraz pokoju, gdzie to, co jest, można powiedzieć, z natury rzeczy skłócone, doznaje takiego, takiej harmonii pokoju. I to w niesamowity sposób. Coś, co po ludzku rzecz biorąc nigdy nie będzie e, żyło obok siebie. W tych czasach mesjańskich, w czasie, w czasie kiedy przychodzi Chrystus, e, kiedy przychodzi potomek Jessego, potomek Dawida, ze swoją sprawiedliwością, w której e, upomina się o ubogich i, i bezbronnych i wydaje słuszny wyrok i sądzi sprawiedliwie. Przychodzi w Duchu Świętym, w duchu mądrości, rozumu, rady, męstwa, wiedzy, bojaźni Bożej. Prawie siedem darów Ducha Świętego jest tutaj wymienione. W tym duchu przychodzi Chrystus i przynosi pokój. Jaki pokój przynosi? Pokój, który jest, w którym wilk mieszka razem z barankiem, ciele i lew się pasą razem i mały chłopiec może je poganiać. Gdzie krowa i niedźwiedzica przystają przyjaźnie, a lew je, je jak wół słomę. Gdzie niemowlę igra na norze kobry i dziecko wkłada swoją rękę do kryjówki żmii. Moi drodzy, wiecie, co to jest prawo dżungli? To jest prawo, gdzie silniejszy zjada słabszego. Tutaj jest coś odwrotnego. Bóg przychodzi i nawet to prawo dżungli jest w stanie zamienić na pokój. Wiecie, co odbiera człowiekowi siły? Bardzo często człowiekowi odbiera siły właśnie to prawo dżungli. To, to tkwienie w świecie, w którym ciągle jeden zjada drugiego. I to jest, to jest nasz świat wygnania. W takim świecie żyjemy. I mamy szansę na pokój. Mamy szansę na pokój. Ten pokój przynosi Chrystus ze swoją sprawiedliwością. Akt sprawiedliwości, który, w którym, z którym Chrystus przychodzi, to my się często tej sprawiedliwości boimy. Ale dlaczego mamy się jej bać? Sprawiedliwość Boża jest przecież zawsze y, dobra.
Więc jeżeli będzie, Bóg pokaże mi, że coś muszę odrzucić, wyciąć ze swojego życia, to dobrze, bo to nie mam się tego bać. To jest dla mojego dobra. Ale może być odwrotnie, że Bóg właśnie wytnie innych po to, żebym, żebym przestał, żeby przestali mnie gnieść. Że ten akt sprawiedliwości też, to, to jest też na moją korzyść. Że przyjdzie pokój i prawo dżungli ustąpi pokojowi. I to w taki niesamowity sposób, że nawet, nawet to, co się mi kojarzyło w moim życiu z, drapie, z drapieżcą, że jest drapieżny, że nastaje na moje życie, z kłami, z pazurami, że to wszystko się zamieni na pokój. I taką mamy obietnicę czasów mesjańskich. A czasy mesjańskie nastają też, kiedy tu w Eucharystii spotykam się z Chrystusem. Pokój w moim własnym sercu. Pokój dla wszystkich, którzy są skłóceni sami ze sobą, którzy nie akceptują swojego życia, którzy mają wojnę w środku swojego, w środku swojego jestestwa, którzy nie zgadzają się na to, co się stało w jego życiu, czy w jej życiu, którzy nie zgadzają się ze sobą, którzy mają w sercu urazę, chowają do, do ludzi, do ludzi skrzywdzonych przez kogoś, takich, którzy są zgorzkniali, mają złość w sobie i ta złość właśnie wynika z wojny, którą mamy w sercu. Do takich ludzi przychodzi Chrystus i mówi: pokój, przynoszę pokój i radość. Uśmiechnij się, uraduj się, bo twoje oczy patrzą na mnie i twoje uszy słuchają mojego głosu. To jest piękne. Eucharystia, światło w środku nocy i chleb yy, dla zgłodniałego wędrowca. To jest ten, ten yy, sakrament, który mamy na co dzień. Powszedni sakrament. Bóg, który daje mi z siebie, żebym nie umarł z głodu, bo jestem, rzeczywiście jestem na pustyni. Może jestem właśnie w środku pustyni. Jestem w ziemi wygnania, w tej takiej eliotowskiej właśnie ziemi jałowej. W środku tej ziemi jałowej. Ale jestem yy, karmiony Eucharystią. Słuchajcie, może nie ma co więcej mówić. Mamy Eucharystię. Tutaj ją mamy. To jest ta sama Eucharystia, którą przyjąłeś kiedyś pierwszy raz jako małe dziecko. Jest tylko jedna msza święta. Bo jest tylko jedno kapłaństwo. To jest kapłaństwo Chrystusa, który umarł za nas na krzyżu. On złożył jedną ofiarę. Ja jako ksiądz w tym kapłaństwie razem z księdzem Adamem tutaj uczestniczymy. Wy też w nim uczestniczycie. Przez właśnie mocą, mocą tego zaproszenia, które Chrystus do nas wystosował.
Pomyślmy o tym i dziękujmy Bogu i przyjmijmy Go do serca, tak jak chce nam siebie dać. I niech nastanie radość w naszych sercach, chociaż noc jest już w połowie. Można powiedzieć, noc się posunęła, a przybliżył się dzień. I kiedyś przyjdzie czas, że naród kroczący w ciemności ujrzy światłość. No właśnie na to czekamy. To jest nasz adwent.